Będziemy analizowali teraz tak zwane konstelacje. Powiem Wam, czym są konstelacje, czyli jak rysy nakładają się na siebie i przedstawię Ci, jak wygląda wykres rysów osobowości. No i ale pewnie się zastanawiasz, cóż to za grafika, tak? No, <laughs> no to powiedz, to jest pies czy to jest kot? Po sieci taka grafika niedawno krążyła, ja ją wyłapałem, nie wiem, czy wy też się z nią spotkaliście. I teraz pies czy kot, nazwałem go tak synergicznie, konstelacyjnie, że to jest psot, <laughs> tak? Połączenie psa i kota. I, ale dlaczego tak? Ponieważ my w naszej osobowości nie mamy jednego rysu, mamy ich wiele. No i często się zastanawiamy, jaki ja w końcu jestem. Czasami jestem taki, czasami jestem taka, legitymuję się różnymi cechami i czasami ambicjonalnie, a czasami to mi się nic nie chce. Jak ta dynamika tego wszystkiego się zmienia, jak ona się łączy ze sobą, bo nikt z nas nie jest jednym czystym, pojedynczym rysem. Dlatego prawdziwa zabawa z rysami osobowości, zabawa w cudzysłowie oczywiście, wyższa szkoła jazdy i naprawdę sensowny sposób rozumienia rysów zaczyna się, może nie tyle zaczyna się, wchodzimy na kolejny poziom, gdy poznajemy konstelację. To jest wykres rysów osobowości. Jest czternaście rysów, tak? I jest czternaście słupków. Każdy słupek dotyczy rysu. Czyli ten wykres, on ci pokazuje, gdzie na skali stenowej tak zwanej, w skali od jednego do dziesięciu, gdzie na tej skali wychodzi ci dany rys, czyli wykres nie pokazuje ci jednego twojego rysu, pięciu rysów, nie pokazuje ci tylko najwyższych rysów, pokazuje ci, gdzie są wszystkie twoje rysy, czyli niektóre będą niżej, o tutaj wygląda na to, że te dwa mamy najniżej, a niektóre będą wyżej lub bardzo całkiem wysoko, a niektóre gdzieś tam w środku. Za chwilę powiem, cóż to oznacza, tak? Więc, czyli jest wiele rysów w jednej osobowości i to tworzy twoją konstelację osobowościową. Twój środek wyniku to jest czarna pozioma linia. O ta tutaj. Każdy słupek kolorowy ma, w ma na swoim środku, tak? Na środku czarną taką linię i ta czarna linia to jest środek twojego wyniku, więc miejsce, gdzie ona popada, tutaj jest między sześć a siedem, no to wynik dla rysu sumiennego, tak, to jest sten, sześć pełnych stenów, tak, czyli to jest między szóstym a siódmym. Wynik dla rysu oddanego, tu jest czarna linia, środek czwartego stena. To są wyniki, więc to jest taki, jakby chcieć te wyniki tak, bo tak może ktoś spojrzy i powie, ojej, ile kolorów, ale to one nachodzą na siebie, to co ja mam w końcu? Nie, nie. Najbardziej niech cię interesuje czarna linia i jej umiejscowienie. To jest precyzyjnie twój wynik. Natomiast o czym świadczy cały słupek? Ten słupek To jest trochę uproszczenie psychometryczne, ale nie jest aż tak daleko idące, więc warto o nim tak myśleć, że ten słupek to jest zakres rysu, w jakim masz tendencję najczęściej się poruszać. Bo wyniki danego rysu dla żadnej osoby to nie jest jeden punkt. Nawet jeśli ktoś ma tendencję do cech łowczych, tu, tu jest łowczy, o tutaj, tak? Czyli takie ryzykanckie zachowania i taki trochę to jest osobowość taka nieznająca strachu. Jeśli ktoś ma, szukająca wyzwań, szukająca stymulacji, często sporty ekstremalne uprawia, często to jest taka osobowość, taka trochę on, to jest osoba, która tam, gdzie coś się dzieje, tam, gdzie jest wielkie ryzyko, albo tam, gdzie jest konflikt i z kimś się trzeba zmierzyć, to ona się tam odnajduje, ona tam pełnię swojego potencjału osiąga, można powiedzieć. I więc taka osoba, ona nie ryzykuje zawsze na tym samym poziomie. Czasem ryzykuje nieco bardziej, czasem ryzykuje mniej. Najczęściej porusza się w takim poziomie typowo tych łowczych i ryzykownych swoich postaw. Sam środek jej wyników przypada tutaj i to jest najbardziej prawdopodobne zachowanie. Po tej osobie z największym prawdopodobieństwem należy się spodziewać takich postaw jak środek, jak czarna linia. Natomiast również z podwyższonym prawdopodobieństwem należy się spodziewać postaw w tym zakresie. Czyli taka osoba, zobaczcie, ona i tak ma wyniki średnie i podwyższone, bo ona, typowe dla niej zachowania najczęściej występujące, są tutaj, można powiedzieć, od środka skali aż do dziewiątego stena podciągnięte, cały ósmy obejmują. Tu już jest dość wysoki wynik, tak? Więc w taki sposób proszę o tym myślcie. Tutaj co mamy? Tak patrząc teraz na wyniki tej osoby. Ofiarny najwyżej. Wysoko ofiarny. To jest osoba, a później jest niezwyczajny. To jest osoba, która prawdopodobnie ze swojej ofiarności uczyniła jakąś oryginalność, jakąś swoją charakterystykę. To może być, nie, nie wiem tego, natomiast to może być przykładowo, ja teraz takim stereotypem trochę polecę, no ale obrazowo musi być, więc musi być stereotypowo. To jest ktoś, kto ze schroniska przygarnął dziesięć kotów. No może pięć, tak? <laughs> Nie, może nie tak. Rozumiecie? To, to jest coś takiego, takie, bo tu jest niezwyczajny, czyli jest jakaś oryginalność plus ofiarność. I teraz w jakie konstelacje to się może połączyć? To się może w wiele konstelacji połączyć, no ale ja tutaj akurat taki przykład przytoczyłem. Albo to może być osoba, która angażuje się w prace jakieś społeczne, w jakiś wolontariat, ale to tamta pomoc będzie zaadresowana dla jakiejś nietypowej grupy, o której nikt nie pamięta. To może być na przykład o terapeuta, który pracuje z, na przykład z dziećmi Ale dlatego, że tymi dziećmi jego zdaniem nikt się nie zajmuje, jest strasznie mało specjalistów pracujących z takimi dziećmi i on w ogóle w tych dzieciach, czy tam ona widzi duży potencjał i te dzieci są pominięte i to jest rzadka jakaś specjalizacja albo rzadka forma terapii, którą ta osoba uprawia, pomagając akurat takiej grupie docelowej. O, i to jest, to też mogłoby być konstelacja niezwyczajnego z ofiarnym. Tak? I tych konstelacji mogło być jeszcze wiele innych. Rozumienie, myślenie w kategoriach konstelacji to jest zadawanie sobie pytania, jak dane cechy podwyższone, bo to każdy rys to jest zestaw pewnych stałych, powiązanych ze sobą, stałych cech, ale ze sobą powiązanych, częściej występujących, nie? Więc jak częściej występujące te cechy typowe dla rysu ofiarnego powiązały się w życiu tej osoby, te wysokie, z tymi wysokimi, typowymi dla rysu niezwyczajnego, a tu dla ofiarnego, tak? Tak należy się pytać o konstelację.